Za zeszły miesiąc udało nam się poprawić sprzedaż o 65% względem zeszłego roku do poziomu ponad 220 tysięcy. W tym odcinku opowiem, jak skalować reklamy na Facebooku, jak skalować sprzedaż w e-commerce poprzez tworzenie lepszych materiałów reklamowych, poprzez tworzenie lepszych grafik, więc będzie to ściąga zasadniczo o tworzeniu grafik. Poniżej to, co widzicie na ekranie, to jest celem tego materiału jest zasadniczo być inspiracją do tworzenia skutecznych reklam banerowych i musimy sobie zacząć od jakichś takich trochę ogólnych zasad, których warto się trzymać w prawie każdym przypadku. Są oczywiście odstępstwa, ale są to zasady, które w większości się ich trzymamy. No i po pierwsze zasada to jest nie używamy za dużo tekstu na grafice i zwykle są to jedna góra, trzy mocne hasła i to może być na przykład 20% taniej z okazji Black Week, ewentualnie oferta 2+1, ewentualnie jakieś hasło typu jakie są jakieś główne benefity, ewentualnie czym jest produkt, tego typu rzeczy. Nie chcemy mieć za dużo tekstu na grafice, bo po pierwsze wtedy to będzie nudne i nie będzie przyciągało za bardzo wzroku. Po drugie, użytkownicy nie będą wiedzieli, na czym się skupić zasadniczo, czyli które z tych rzeczy, które my piszemy, są zasadniczo ważne. A po trzecie, tekst w reklamie na Facebooku czy Instagramie i tak mamy do napisania w innym miejscu, więc nie ma sensu tutaj za bardzo się rozpisywać. No po prostu celem tekstu na grafice jest trochę bardziej przyciągnąć uwagę i skierować ją później na tekst podstawowy w reklamie. Kolejna zasada, no to reklamy, które wyglądają jak naturalne treści na platformie, cieszą się większym zainteresowaniem. I o co chodzi? Są grafiki, które spojrzysz na nie i po prostu od razu wiesz, że to jest reklama, że to zasadniczo ma cię skłonić do kupienia czegoś, że jest to jakaś forma ogłoszenia. Z kolei, jeśli mamy reklamy, które wyglądają jak coś, co byłoby stworzone przez naszych znajomych, coś, co po prostu jest interesujące, no to to naturalnie ludzie nie pomijają, nie scrollują tego tak szybko, no i mają dzięki temu szansę się zainteresować taką reklamą, no i ta reklama ma szansę ich przekonać do podjęcia kolejnego kroku. I właśnie, jeśli mówimy też o tym, co właściwie jest celem reklamy, co jest celem grafiki, no to jest przeciągnięcie uwagi użytkowników i przekierowanie jej do następnego etapu. Będzie to na przykład przeczytanie tekstu, czy kliknięcie dalej i przejście do naszej strony produktowej, czy jeszcze jakiejś innej naszej strony, gdzie kierujemy ruch. Pierwszy styl reklamowy, o którym sobie porozmawiamy, to jest zasadniczo oni versus my.
I chodzi zasadniczo o to, aby porównać to, co my mamy, z rozwiązaniem konkurencji. Jest to chyba jedna z moich ulubionych reklam, bo to nam daje możliwość dotarcia do użytkowników, którzy już rozważają zakup jakiegoś produktu, ale niekoniecznie wiedzą, który z tych produktów jest najlepszy, który powinni wybrać. Na przykład ktoś szuka, dajmy na to, roweru. No i tych rowerów oczywiście na rynku jest dużo, więc warto powiedzieć, czemu, jeśli sprzedawalibyśmy rower, to czemu nasz jest lepszy, żeby go jakoś tam porównać. No i to oczywiście tworzy kontrast, tworzy to polaryzację i przedstawia nasz produkt jako lepsze rozwiązanie, jeśli oczywiście nasze rozwiązanie jest lepsze, ale jeśli nie jest lepsze, no to tym bardziej trzeba wymyślić, żeby było. Tutaj oczywiście przykłady, czyli typowo są to no właśnie pokazanie naszego rozwiązania versus jakieś, nie należy podawać konkretnej konkurencji, tylko należy pokazywać inne rozwiązania na rynku. Kolejny baner, o którym sobie powiemy, to będzie zasadniczo baner z opinią. No i baner z opinią przyciąga uwagę i przede wszystkim jego celem jest budowanie zaufania. Jeśli chodzi o sprzedaż czegokolwiek w internecie, sprzedaż ogółem, no to potrzebujemy zaufania, żeby coś sprzedać. No bo użytkownicy, potencjalni klienci są zwyczajnie nieufni, bo kupowali prawdopodobnie już 10 innych produktów, które miało coś zrobić dla ich problemu i możliwe, że zrobiło to albo słabo, albo nie tak, jak tego oczekiwali, albo po prostu było to ok. Chcemy po prostu wyciągnąć pieniądze od ludzi i naturalnie ludzie, żeby dali nam swoje pieniądze, no to muszą ufać, że to, co im sprzedajemy, jest dobre. Więc tutaj możemy sobie zrobić po prostu, dajmy na to produkt, pokazujemy i dodajemy do tego cytat, dodajemy do tego jakieś gwiazdki, mówimy o tym, ile mamy zadowolonych klientów, tego typu rzeczy. Kolejny typ grafiki to jest zdjęcie produktu. Jest to super prosta forma. Zasadniczo pokazujesz, co sprzedajesz, jeśli sam produkt jest sobie atrakcyjny, wizualnie lub unikalny, no to tutaj zasadniczo grafika przyciąga uwagę, a samą rolę sprzedażową gra tekst reklamowy, który piszemy do reklamy lub to, co jest po prostu na stronie. Kolejny typ reklamy to jest zasadniczo zdjęcie produktu plus hasło, nagłówek i tutaj zasadniczo jest podobnie jak w poprzednim przykładzie. Produkt, zdjęcie produktu przyciąga uwagę, a komunikat nadaje znaczenie i kontekstu. I to jest szczególnie dobre, jeśli sam wygląd może nie wystarczyć, czyli trzeba podbić jakąś korzyść, właściwość, jakby motywację. Tutaj na przykładzie tej grafiki jest, że na przykład ten produkt jest przyjemny w dotyku, w sensie bezpieczny, jest to naturalne drewno i łatwo to zbudować. Kolejny typ grafiki, jeden chyba z moich ulubionych, którą uważam jest bardzo skuteczny i można bardzo dobrze skalować te grafiki, jeśli się je robi dobrze, czyli zasadniczo pokazanie bólu, jaki problemu, jaki ma klient. I jeśli klient widzi siebie na zdjęciu, na przykład ma problem ze zmęczeniem, ma problem z brakiem czasu, ma problem z chaosem w kuchni, czy właśnie bolą go plecy, jak tutaj na grafice, no to przełącza się z takiego trybu, że ogląda reklamy, ogląda Facebooka, tylko bardziej, że rozumie, że ten komunikat jest skierowany konkretnie do jego problemu, no i może się zainteresować po prostu, jakie jest rozwiązanie jego problemu i może być po prostu skłonny do zakupu. Kolejny dobry schemat tworzenia grafik to jest zasadniczo pokazywanie przed i po. No i to jest coś, co po prostu zawsze działa, jeśli jesteśmy w stanie pokazać ten efekt przed i po, czyli zasadniczo przed zły stan, po dobry stan. Oczywiście ludzie takie rzeczy lubią, to też buduje zaufanie do naszego rozwiązania, jeśli jesteśmy w stanie to po prostu pokazać w ciekawy sposób. Kolejny typ grafiki to jest zasadniczo grafika demonstracyjno-edukacyjna, czyli pokazujemy, jak jakieś rozwiązanie działa lub jak go używać. No i buduje to zaufanie w produktach, które są po prostu skomplikowane na swój sposób lub mają jakiś unikalny mechanizm działania, który potencjalnie klienci niekoniecznie rozumieją. No i to po prostu redukuje bariery typu nie wiem, czy sobie poradzę z tym, to chyba zbyt skomplikowane. No i chcemy po prostu pokazać, jak nasze rozwiązanie działa, w jaki sposób rozwiązuje problem klienta. I ostatni z podstawowych grafik, które warto mieć, jeśli to oczywiście pasuje do naszego typu produktu, to jest aspiracyjny, czyli nie pokazujemy produktu jako tako samego w sobie, tylko pokazujemy pewien efekt końcowy w idealnym świecie klienta. Czyli pokazujemy pewien styl życia, pewność siebie, atrakcyjność, status. To jest szczególnie istotne w produktach typu związanych z modą, gdzie po prostu często ludzie kupują ubrania, żeby pokazywać jakiś status, żeby przekazać jakiś styl życia. Te 8 typów grafik to jest zasadniczo moje podstawowe grafiki, na które patrzę i które chcę mieć w kampanii, żeby po prostu móc skalować, móc testować i to, co jest w nich dobre, to zasadniczo jeśli masz tę ściągę, jeśli po prostu wiesz, co robisz, to swoją drogą umieszczę ją w linku.
to jak najbardziej jesteś w stanie skalować swoją sprzedaż. Jest to proste i przyjemne, żeby takie grafiki stworzyć. A jeśli chcesz oczywiście skalować z nami, tak jak ten klient, który zwiększył swoją sprzedaż o 65% w porównaniu do poprzedniego roku, no to zachęcam do skorzystania z linku w opisie czy innego linku, żeby umówić się na rozmowę z nami. Dzięki za słuchanie i zachęcam też do subskrypcji mojego kanału.